Pitagoras zauważył pewną zależność między bokami w trójkącie prostokątnym. Mianowicie zauważył on, że jeżeli narysujemy kwadrat od każdego boku, to suma pól dwóch mniejszych kwadratów będzie równa polu trzeciego kwadratu. Dwa mniejsze kwadraty to będą kwadraty narysowane od boków przyprostokątnych, bo jeżeli narysujemy trójkąt prostokątny, to możemy zauważyć, że niezależnie jak go narysujemy, to ten trzeci bok, C, ten, będzie najdłuższy. Dobra, jeśli już to ustaliliśmy, to teraz ktoś mógłby powiedzieć, że no dobra, ale możemy wydłużyć jeden z tych krótszych boków, przez co ich pole wzrośnie. No tak, ale jeżeli narysujemy taki trójkąt prostokątny, to jak najbardziej możemy wydłużyć ten bok, ale jeżeli chcemy, żeby on dalej był, żeby on, żeby trójkąt dalej był prostokątny, to do tego celu będziemy musieli wydłużyć również ten bok. Czyli jak najbardziej pole tego wzrośnie, ale wzrośnie również pole tego. Dobra, jak chcemy, jak, co zrobić, jeżeli chcemy zapisać to w działaniu? Jeżeli ponumerujecie te boki, tak jak ja, czyli A, B i C, to zapisujemy to w taki sposób. A do pierwiastka drugiego, czyli A kwadrat, ponieważ tutaj jest narysowany kwadrat, plus B kwadrat, tak? No bo suma tych dwóch pól równa się C kwadrat. No bo tutaj mamy też kwadrat. No i na tym właśnie polega Pitagoras. No to teraz zróbmy to w praktyce. Jeżeli mamy na przykład trójkąt, w którym tutaj jest długość jednego centymetra, tutaj dwóch i chcemy wyliczyć trzeci. No to robimy tak. jeden kwadrat plus dwa kwadrat równa się c kwadrat. No i wyliczamy. jeden, no bo jeden razy jeden równa się jeden, plus dwa plus cztery, no bo dwa razy dwa równa się c kwadrat. Czyli pięć równa się c kwadrat. No i teraz obostronnie to pierwiastkujemy. To będzie pierwiastek z pięciu równa się c. No bo jeżeli pierwiastkujemy coś, co jest do kwadratu, to skracamy ten kwadrat, tak? No i to jest właśnie twierdzenie Pitagorasa. Czyli jeszcze raz zapiszmy to tak, żeby było widoczne to z kolorami. A kwadrat plus B kwadrat równa się c kwadrat.